Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Merc Elite. Tak, gramy. Przyjąłem wszystkie zaproszenia, jakie do mnie doszły pod nazwę Vertez. Oczywiście, było ich tylko 59. Także póki co mam mało znajomych, także zapraszam was bardzo do gry. I zapraszajcie mnie. Tak, dobra, gdzie ja jestem? Jestem tutaj, widzę jakiegoś Janka. Oż ty w dupkę. Uciekł mi przed moim super atakiem.
We now control.
<laughs> Taki jeb z granat. Tak, gram przeciwko botom teraz, bo mi tylko taką grę znalazło. <laughs> Ojojojojo, mojojojo, mam tu ostrzał. Dobra, zabili go. A, ja go zabiłem. O, fajnie. O, dawaj go. Oj, nie ten przycisk. Człeniu! Super, bardzo się cieszę. Zabiłem go! Nie ma tak granie z botami.
Objective acquired.
No nic. Dobra, gdzie my jesteśmy? Mamy przejęte te bazy. Dwie. To może chodźmy na beta. Beta, beta. Oj, oj, oj! Strzelają do mnie. Kurde.
We are now in control of all objectives.
Nie bić we mnie. O, brawo, przejęliśmy, super.
The enemy has 400 tickets left.
Patrz. <laughs> Masz ostrzał. Dawaj, Janusz. Oj, padłem. A z tyłu mnie strzelali. No patrzcie, boty mnie zabiły, no trudno. <laughs> Mam różne klasy, żeby sobie wybrać.
We just lost Objective Charlie.
Aktualnie gram według tej gry najtrudniejszą klasą do ogarnięcia. Czyli granadierem. Ale trudno. Stefan, chodź, już ci pomagam. No nie, on ma tarczę.
The enemy is down to 100 tickets.
Czekajmy!
The enemy has just taken Objective Charlie.
Bot team. Jak mogliście mi Charlie przejąć, wy chamy. Tak właśnie, jak będzie nas sporo trochę, jak będę grał. Oj! To będę wysyłał zaproszenia do, wiecie. Dawaj. Strzelaj! O shit! Tak, zabił mnie, ale zdążyłem granat wystrzelić. Zabiłem go, czy nie? Nie. Mam 3 asysty i 2 zabicia. Tam. Vertez się uczy. To jest gra MOBA w stylu League of Legends, w którym mi niezbyt zawsze szło. Także wybaczcie. <laughs> Dobra, wracając do wspólnej gry, zapraszam was wszystkich do grania, zapraszajcie mnie. Bo teraz aktualnie z tych wszystkich zaproszeń wszyscy byli niedostępni, nawet nie miałem kogo zaprosić do gry. Dlatego czym więcej was, tym będziecie mogli łatwiej ze mną pograć. A, shit! Robert, jak mogłeś? Dobra, odnów mi tego granata. Co by się tam przy brawo cackacie?
The enemy has down to 200 tickets.
Oberwałem, gdzie jesteś? O, cześć. Ale zwaliłem. No trudno. Mogłem atakować normalnie, bo miał mało życia, ale chciałem go, wiecie, skillem. Wow! Nie mam osłony! Uciekam! Atakujcie go! Super. <clears throat> Asysta mi wbiło oczywiście. Dobra, jak to jest z życiem? Odnawia się samo, super. Mam chyba jakiegoś ulta po DF. Tak jak was zaraz zgarnę z ulta, to będzie. <laughs> Ale póki co mój team daje w dupę ostro. Temu. Kurde. Tu przejęliśmy. To jest dupka. Tutaj gdzieś się czają. Where are you? O-o. O-o. <laughs> Dawać w Paula! Dobrze. Ej, Michael, zabrałeś mi kile. Trudno. Dobra, Michael.
The enemy has only 100 tickets left.
Michael, musimy lecieć na C. Wow! Cover! Dawaj w niego! James, padniesz, umrzesz! Nie! Szybko przoduj! Jest! Zabity.
Keep it up, guys, and we'll win this one.
<laughs> Seek and cover. O, shit. Paul. Paul bocie. Dawać w niego. Przoduj. Szybko.
The enemy has only 50 tickets left.
<laughs> Dobra, mam szansę, tego przeładuj. Dawaj w niego! Dawaj w tego bota! O! Macie. Patrzcie, ile tam jest ich. O shit, cały team się na mnie rzuca ich. Nie, umieram. <laughs> Nie może być. Ale w dupce jestem troszkę. A? Uhu!
The enemy has 10 tickets left. Bring it home, boys.
Gdzie uciekasz?
Great job, guys.
Wygraliśmy! Brawo! <laughs> Oj, nawet pierwszy w teamie jestem. Brawo! Z botami umiem grać. Jest. <laughs> Żałosne troszkę, tak z botami wygrywać. A w sumie lepiej, bo w LoLu z botami to już tak łatwo mi nie było. <laughs> Tak, nagrody. Subcio. Wii. Okej. Powrót do bazy. Coś tu dostałem, nagrodę. Baza główna. Tak, także co? Mój nick to jest Vertez. Tutaj widzicie, Vertez, Vertez. Normalnie Vertez bez niczego przez V. Jest super. Tutaj pokażę wam znajomych. Aktualnie 0 dostępnych. Poprzyjmowałem wszyściutkie zaproszenia, jakie dostałem. Ostatnie gry. O, nawet widzę ludzi z ostatnich gier. Ator! Czemu ja cię nie mam w znajomych? A nie, mam cię w znajomych. Nie ogarniam. Ignorowanie, nikogo nie mam ignorowanych. Dobra. Także co, zapraszajcie mnie na Verteza. Jeżeli następnym razem jak wbiję do gry z chęcią nagrania, ktoś będzie, to pozapraszam i będziemy wspólnie grali. Tak, może nawet wcześniej zapowiem na Facebooku, jak nikogo nie będzie. I wtedy sobie nagramy kolejny odcinek. A jak powstanie mój TS, bo aktualnie sobie kminię TS-a już pod serwer w Minecrafcie, to będziemy mogli nawet pogadać. Dobra, także co, tyle ode mnie. Link w opisie darmowy oczywiście, mój nick znacie. Także co, nie zostaje mi nic innego jak was jeszcze raz zaprosić do grania i już się z wami pożegnam. Także dzięki, na razie i cześć. Hej!